Jeżeli ktoś trzyma przyczepę na zewnątrz, to pewnie nie obce są mu problemy z podpięciem się pod gniazdko po jakimś czasie od nieużywania, kiedy po drodze były deszcze i tym podobne rzeczy. Niektóre przyczepki podobno są wyposażone w schowek na gniazdko, no moja akurat czegoś takiego nie posiada. W związku z czym no, przed każdą jazdą po dłuższym niejeżdżeniu e, miałem problem z e, tym, że z tyłu była choinka. Musiałem rozbierać wtyczkę, ona niby jest hermetyczna, no ale jak widać nie do końca, e, czyścić e, i, i dopiero wtedy można było jechać. E, W związku z czym zrobiłem sobie e, schowek na tą wtyczkę w momencie, kiedy nie jeżdżę. E, Właściwie potrzebowałem do tego dwóch rzeczy. Rurę kanalizacyjną pięćdziesiątkę, którą przyciąłem, tak jak tutaj widać, do, do dyszla. Wprowadziłem przewód od tyłu do niej, także w razie czego, gdyby się nawet jakaś wilgoć tam pojawiła, to ona sobie spłynie, spłynie w dół. Oprócz tego zamocowana jest normalnie na śrubie. Oczywiście to był jakiś tam otwór, więc go wykorzystałem. Dodatkowo jest zrobiona jeszcze jedna śruba. Nie wiem, czy będzie widać. O, jest to tak pionowo widać. Po prostu po to, żeby wtyczka nie przeleciała na drugą stronę, tak? Czyli w momencie, kiedy włożę wtyczkę, no to ona nam się tutaj zatrzyma. No jeżeli potrzebujemy wyciągnąć, to wystarczy popchnąć kabelki, druga ręka potrzebna i wyciągamy wtyczkę. Po włożeniu wtyczki na swoje miejsce, na łańcuszku z trytytek profesjonalnym, oczywiście jak zawsze, trytytka podstawowym materiałem, mam koreczek. No i w tym momencie, kiedy jej nie używam, przyczepki, zamykam sobie ten korek. Oczywiście to będzie ciężko jedną ręką, a może się uda nawet. No i w ten sposób wtyczka jest zabezpieczona przed warunkami atmosferycznymi. Patent za grosze, a, a rozwiązuje problem wilgotnej kostki.